Państwa, kończy się kolejna tura naszych, yy, naszego szkolenia. Yy, Mamy wyjątkową okazję porozmawiania po pierwsze z szefem federacji, po drugie z kimś, kto będzie yy, miał dużo do czynienia z naszym oprogramowaniem. Interesuje mnie z punkt widzenia każdego z Państwa. Bo...
Uważam, że projekt, który jest realizowany, jest on na wysokim poziomie. Uważam, że szkolenia, które są prowadzone w tej chwili, jest to ostatni zjazd cyklu pierwszego i uważam, że jest to naprawdę wielka inicjatywa, bardzo, bardzo, bardzo dobrze zorganizowana. Przede wszystkim te szkolenia pozwalają na zapoznanie się, wgłębienie, że tak powiem, w program i ułatwiają, bardzo ułatwiają później administrację tego portalu, można powiedzieć, swoje zarządzanie swoją stroną tutaj w ramach O P Z Z.
A tak z punktu widzenia yy, przewodniczącego federacji.
Panie redaktorze, przepływ informacji, komunikat, komunikacja jest dzisiaj podstawowym elementem zarządzania każdą firmą związkową również. Dziś bez wiedzy podstawowej jesteśmy ślepi i głusi, podejmowane decyzje są w większości nietrafne. Zatem projekt realizowany, uczestniczenie w nim jest ogromną satysfakcją. Daje coś bardzo ciekawego, coś nowego zupełnie, bezpośredni kontakt z centralą, wymiana opinii, szybka decyzja, szybkie wiadomości dotyczące tego, co się dzieje w kraju i w bazie związkowej. Zatem uważam, że pomimo to, że już jestem w takim wieku, że ta, te sprawy techniczne, internetowe już tak szybko nie operuję tym, a zatem jest ze mną pani asystent, która bezpośrednio będzie pracować w tym, jak również em, przygotowujemy my projekt swój federacyjny, który będzie korelował w jednym z punktów wejście informacje tutaj w ten zestaw, który dzisiaj przygotowujemy razem wspólnie z O P Z Z-em.
A czy już próbowaliście założyć stronę konkretnie podczas tego cyklu szkoleniowego?
Tak, oczywiście strona już jest założona, już pracujemy nad, do, dopracowujemy, że tak powiem, stronę internetową, pracujemy nad rozbudową kolejnych zakładek, także, także tutaj prace trwają i są one bardzo intensywne i, i że tak powiem, do przodu, <laughs> do, idą do przodu. Ku dobru rozwojowi.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Trzeci ma być, jak się nazywa, dodaj?
Trzeci ma mieć obie, ma posiadać obie kategorie.